Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
Siemaneczko, witam w kolejnym filmie z lania posadzek. Dzisiaj się wcześniej włączyłem, jak jeszcze zalewamy. Chcę wam kawałek pokazać, tylko widzę, że mam brudny trochę ten, no to co nagrywa, no obiektyw, o. Ale przetrę, jak będzie cięcie. No i piąta sztuka wjechała. Gdzie to kurwa jest? Gdzieś tu chyba. Założę kamerę na głowę i coś się nagra. Teraz znowu zmieniliśmy, teraz podjeżdżają nam tam pod te. Aż się ta guma trochę wygina, nie? Ale no to... No i przejeżdżają. Ostatnio nie przejeżdżali, a teraz przejeżdżają. Tu też zaleliśmy sobie, ten rynsztok jest też zrobione. Może by tu już... A w sumie by mogło być razem z tym, ale dobra. To i tak będzie jednym w tym samym czasie lane. No i właśnie też tak podjeżdżają, bo mają tylko dwie lody dokładają, nie? Dwie rynny. No jest kostka, jest wszystko, no muszę tam uważać, żeby no tej pierwszej to muszę wjechać w niego tam, spróbować i zobaczyć. A jest 10:30. Dzisiaj to tak robimy, że po kolei każdy chodzi na śniadanie. I raz jestem w roli ściągającego, raz w roli przegarniającego. I tak kurwa w koło. Jeszcze za mocno? Bierzesz to? No dobra. Nie to zatrzymać, wyłączyć i chuj.
No tam trzeba będzie przeciągnąć profilem.
Dobra. Kurwa, zostaje na tych ścian.
To przeciągoma czy co?
No, kamień podnosi, przeciągam.
Owak ma?
No nie, tamtego nie ruszymy jeszcze, bo to... Wielo? I co, do liwumatu? Nie, dobra już.
Nie daj im tu troszkę na drzwi, chociaż?
No to daj to jakoś tu. Stoję na profilu, że kostki nie uciekały.
Dobrze, stój.
Rozmawiam sam do siebie, panie Michał.
Co?
Rozmawiam sam do siebie.
Aha. To niedobrze z tobą. Musisz lekarza zmienić.
Do tyłu. Daj do tyłu pół metra.
O! Teraz to na bogato. Dobra, albo jak do przodu, albo...
Dobra, jadź w tamto pole.
Jedź na pole.
Kurwa. Także nie ma na bardzo czasu o czym rozmawiać. To tylko można się popatrzeć. Dobra, resztę wibrołata zrobi. No i tak do przodu, do przodu.
Pa, dziura, dziura, dziura u mnie, kurde. Dobra, Kamil, bo tam i tak jest za ten, to samo się ułoży. To tam jakoś po skosie trochę będzie.
Za ostro idzie.
A co, wolni?
No tam kurwa można jak pierdolnie. No to było profil albo za pierdolnie profil.
Czarno ma. Będziemy musieli cofnąć, Janek, bo ja mam tak gruby zobacz. Czarno masz pisie, podobasz mi się. Cofamy lekko. Chociaż do drzwi tu do początku. Dobra, jadę. Jadę, jadę.
To Kamil wolni. Dobra, podnieś. Kurwa.
Jakaś kurwa zmieniła to. Czekaj, ja muszę kurwa tu na tych blaszkach zmierzać. Ja wyjazd i tutaj zajebałem na 4,50 jest na 7. Nie mam tego szef. Słyszysz?
Co?
Przed chwilę nie mam.
To znowu nie.
Włączyć się chwilę, bo zaraz ten, zaraz znowu będzie ciemno. 19:50, tu skończyliśmy dziewiątą gruszkę o 14:30. No i tam widzicie już, no widać, nie odbija się. Tam gdzie te dwa talerze stoją, praktycznie to wszystko już jest na łopatki, to już jest, muszę przekładać, tam mam taką płytę OSB, zjeżdżam na nią i wkładam go na łopatki. Zjechane!
Ja jestem ciekawy takiej jednej rzeczy. Czekaj, muszę widły rozszerzyć. Jestem ciekawy, moi drodzy widzowie, czy my by mogli ją za to łapać? Niech ktoś mi powie. Bo jeżeli to siodełko damy do przodu, to to chyba się spionuje. Tak mi się wydaje. O. O. I tu ona nie jest, tu jest tak jakby... Ty, Tomek? Próbuj im podnieść ją tu, czy nie?
Mi się wydaje, że to jest coś do podczepiania.
No ja wiem, że do podczepiania, ale tak by...
To by zagarnia.
No to jest jej środek, nie? Bo...
No i by zagarniało to, co na środku, to wydaje.
A to będzie za ten... Za ciężko by się pewno przechylała, bo to widać, że na środku talirzy jest. Dobra. Nie ma co sobie tam głowy zawracać, trzeba to widły rozszerzać i wjeżdżać, bo...
Ty jednego ze środków i będzie zamiatać. Jednego ze środków z tyłu i będzie zamiatać.
No. No powiem, że się lepiej zdejmuje te talerze niż tych małych. To. Ten kolby nie daje. Nic nie widzę. Do przodu jeszcze. Coś tu nierówno jest. Dobra, dobra, dom do dołu, dom. No na pewno jest jakiś sposób lepszy na to, no ale wszystkiego się dowiem w swoim czasie.
A odwrotnie pasy wzięli.
Co?
Odwrotnie pasy wzięli.
Podciąg trochę klamrą.
Będzie?
No chyba. Nie te. Do ciebie.
Tak, dobrze.
Ale się zajebało wszystko. Weź to jebnij o zimie, to może odpadnie trochę. O właśnie tak. To wszystko zacznie mi odlatywać.
A może jakąś kropkę delikatnie trafić? Pulsowałeś?
No. Dobra, muszę to trochę oczyścić. Stawiamy. Jeszcze muszę wyjść trochę łopatki do góry podnieść od razu. No takie... Tu patrzę, tu taki dobry paluch, jak mi wchodzi, to nie jest źle. Te naklejki to są nierówno poprzyklejane. Dobra. Patrzę, że niedługo to nie będę miał co robić nim, bo już towarzystwo tu jest z tymi dzikami. I już dziurę wyjebałem. Ale mam nadzieję, że to jeszcze jest do zatarcia. Mam nadzieję.
No to jest.
Ciekawe. Obstawiajcie w komentarzach, o której skończę dzisiaj. Na koniec wam powiem. Dobra. Ładowarką do tyłu. A, przejadę. Przejadę, nagram kawałek, zobaczmy. Na razie jestem na tym. Na żółwiu. Tak. Teraz zając. Tu jeszcze widzę dziurkę. Powiem, że jeszcze chwilę by mogło postać. Ale moja paczka się nie nadaje do tej dziury, bo jest ujebana. Kurwa, podnieść. O, ładne takie sznytki się robią, to chyba będzie dobrze. Tu to lepiej nie wjeżdżam, bo zaraz to porysuję. Bobelki takie. Ciemno jest. Będzie słabo widać. Słaba jakość będzie.
Trochę jadę bokiem, bo ta dziura mi się na środku nie robi między łopatkami. Zachodzi, zachodzi. Miejscami jeszcze jest takie trochę, jeszcze by mogło chwilę być, ale dobra. Lepiej przejechać i... A, tu jest jeszcze śliżawe. Takie. Ale nie przejedź! 20 minut i wszystko zwiśnie i się pierdolamento. Dobra, nie ma co, to ręcznym trzeba. 23:40, słyszycie to? Nie widzicie, ale słyszycie. Ja też za dużo nie widzę, bo jest ciemno. Praktycznie mamy skończone. Ale jest taka ulewa. Teraz już nie widać, ale taki tuman tu wpadł. Ale daje. Oho. Ja pierdolę.
Siemaneczko, witam przy sobocie. Godzina, nie wiem, jest 6:20 chyba, czy tam w pół do siódmej już przyjechałem to pociąć, bo no po prostu, żeby jak najszybciej to zwalczyć. Te 700 metrów. Wtedy skończyłem to o godzinie, nie wiem, o wpół do pierwszej byłem w domu. No trochę szybciej to schło. Była też inna właśnie, bo temperatura była wyższa. No i teraz mamy znowu w tym tygodniu niby 9 zamówione, ale muszę chyba pogadać z inwestorem i musimy trochę mniej zamówić, bo tu już było ciężko na łopatkach i żeby nie przesadzić, żebym zdążyli to dotrzeć, także może ze 6, bo i tak, no i tak nie zrobimy tego na raz. Dojechaliśmy do tych drzwi. No zostało tu jeszcze trochę tych metrów. A właśnie, jeszcze mi się przypomniało teraz, dlaczego mam błotnik inny. No bo kiedyś jechałem i wyprzedzałem taki ciągnik rolniczy. I nie wiem, czy on miał kierunek, czy nie, ale on chciał skręcić w lewo do gospodarstwa po prostu. I myślałem, że nie wiem, czy miał kierunek, czy nie miał. I no i zacząłem go wyprzedzać, a on naddał się, zjechał mi na prawe pobocze. Tylko on zjechał po to, żeby właśnie się naddać z przyczepą, a ja byłem na wysokości jego, ja już go zacząłem wyprzedzać i by, kurde, i mnie prawym kołem wepchnął w taką, no nie, to nie był rów, nie, ale no popchnął mnie w lewym kołem, bo on w lewo skręcał, sorry. I nie wiem w sumie, czyja to była wina, podejrzewam, że jego, ale już mi się nie chciało, nie miałem czasu na to, tamten błotnik to tam był, nic się więcej nie stało, tylko błotnik mi wgiął tym lewym przednim kołem, jak skręcił, nie? No i byłem na szrocie, no i innego nie było, tego błotnika, i dlatego jest taki żółty, nie? Bo tamten Passat był cały żółty. A nie chce mi się następnych 150 zł wydawać w kolorze, także muszę się przyzwyczaić. Dobra, biorę tą maszynkę, jest poznaczone i zaczynam to ciąć. Od razu gumowce na nogi, bo to pryska od tej maszynki. No i co wam tu mogę o tym cięciu powiedzieć? No trzeba, no 1/3 grubości trzeba ciąć, no. Także takie 3 cm, no 3, prawie 3,5 nawet. Powoli trzeba też się zagłębiać nią, bo ta tarcza się zużywa. I no, trzeba to obserwować. Najlepiej to się ustawić tak, żeby jak najwięcej ciąć, bo No bo to ustawienie to też chwilę zajmuje. Tu mamy głębokość. To jest tam, to się nadaje do pchania karuzeli. Wiem, że tu to kółeczko. Nie, jedziemy. Można to też tak robić, że o, po prostu sobie przejechać i zobaczyć, czy to będzie w dobrym miejscu. Jak my to znaczymy? No po prostu mierzymy. Mamy tu taką łatę, o taką 4 na 6 i tą łatą przy tej łacie do miary znaczymy i też znaczą tak, że jak mają na przykład ten niwelator Hilti, to kładą niwelator, na końcu czujnik i jak ta posadzka jest czysta, no to marker i podług czujnika znaczą. A my znaczymy po prostu, przykładamy ten profil tam, gdzie ma być i małą kątówką z tarczą diamentową, no ją zarysujemy, bo ołówka to nie będzie widać, a drugie to może go po prostu zwywiać ten znaczenie ołówka. No, także dobra, odpalę ją, niech ona za chwilę pochodzi. Chłodzenie tu mamy. Delikatnie. To nie musi tam jakoś bardzo lecieć szybko. Nie wiem, za hardo idę czy coś, że już zgasła.
Kurwa, nie wiem, że paliwo ktoś zakręcił. Majster sobie tnie, a ja wam coś opowiem. Zeszło się z tym cięciem chyba do 12 i majster oddał tą maszynkę. Maszynka wychodzi tam 150 zł na dobę, ale moje tarcze były, to znaczy majstra, bo ja jestem lektorem. <laughs> Teoretycznie. Następną część lejemy chyba w środę. Ale no, to na tyle by było w tym odcinku. Myślę, że nie jest... Ojej, pół godziny prawie wyszło. Dobra, żegnam się z wami. Do następnego. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się ramy i majtek mamy. Cześć.